Mamy nowy projekt ustawy, która ma wprowadzić tak zwaną rozszerzoną odpowiedzialność producenta w Polsce. Wnikliwie przeczytaliśmy ten projekt. No, zdecydowanie jest to wprowadzenie w Polsce systemu podatkowego, to absolutnie nie podlega dyskusji. To z jednej strony, z drugiej strony to jest nacjonalizacja pieniądza, który dzisiaj jest zarządzany przez organizację odzysku. Coś, co dzisiaj jest zarządzane przez podmioty prywatne, ma być zarządzane przez instytucję publiczną. Czyżbyśmy wracali do lat pięćdziesiątych? Takie odnoszę wrażenie.
Będzie wzrost cen, który natychmiast odczują konsumenci w swoich kieszeniach. W związku z tym intencja ministerstwa, żeby mieszkaniec zapłacił mniej gminie, a konsument zapłacił więcej w sklepie, jest kompletnie chora. To jest ten sam obywatel, który zapłaci po prostu za wszystko, tylko że z różnych kieszeni. My nie jesteśmy przeciwko rozszerzeniu odpowiedzialności producenta, natomiast uważamy, że ministerialny projekt U C sto nie jest żadnym projektem wdrażającym rozszerzoną odpowiedzialność producenta. To jest skok na kasę i nowy podatek. Rozszerzona odpowiedzialność producenta to nie jest tylko obowiązek nałożony na producenta. To jest idea współdziałania w całym łańcuchu war-, wartości. Wprowadzający, organizacje odzysku, recyklerzy, sortownie muszą ze sobą współpracować, żeby przede wszystkim poprawić jakość selektywnej zbiórki i zwiększyć poziom recyklingu. Ministerialny plan całkowicie rozrywa te więzy. Staje, powstanie nowy superurząd zwany Organizacją R O P Opakowań, który jest Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i on tym będzie zarządzał.
W absolutnej większości krajów Unii Europejskiej, oprócz może jednego kraju, systemy R O P są oparte na funkcjonowaniu organizacji odzysku. Dlaczego takie rozwiązania zostały przyjęte? Dlatego, że rolą organizacji odzysku nie jest tylko i wyłącznie pokrywanie kosztów, czyli przekazywanie pieniędzy od producentów, od przedsiębiorców do tych, którzy te koszty ponoszą, jak samorządy, firmy gospodarujące odpadami, zbierające, sortujące odpady czy do recyklerów. Natomiast rolą organizacji odzysku jest zrozumienie całego łańcucha od momentu, kiedy opakowanie powstaje, po moment, kiedy to opakowanie jest poddane recyklingowi, a nawet i dalej. Natomiast czytając dzisiejszy projekt U C sto, tam nie ma żadnej roli dla organizacji odzysku, w te wszystkie role ma wejść Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Tylko jakoś nie wierzę, że urzędnik będzie się zastanawiać, czy system jest efektywny.
Ministerstwo nie przedstawiło na razie żadnych szacunków, jakie będą opłaty. Także my nic nie wiemy. Wiemy tylko, że będą te opłaty, natomiast ile będą kosztowały poszczególne frakcje opakowaniowe, jak będą traktowane opakowania tak zwane trudne, które są charakterystyczne dla branży spożywczej, bo my cały czas podkreślamy, opakowania do żywności służą zapewnieniu bezpieczeństwa i jakości żywności. Jeżeli w tym kraju rząd planuje wdrożyć podatek od bezpieczeństwa żywności w sposób, że tak powiem, uśredniony i kompletnie bezrefleksyjny, to my stanowczo jesteśmy przeciw, natomiast żadnych wyliczeń nie wiemy. Wiemy tylko tyle, że ktoś planuje zebrać z całego rynku, zebrać od nas i konsumentów, a przede wszystkim od konsumentów ponad pięć miliardów złotych w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym.